Siemaneczko widzowie, dzisiaj wam pokażę moje świnki morskie, bo mam je cztery. Nie szalejcie, spokojnie, spokojnie. Tak, tak, tak. No. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subika, bo widziałem, że ostatni filmik ze świnkami morskimi wam się spodobał, więc czemu by nie nagrać tu więcej. I yy, wpiszcie, piszcie w komentarzach, która świnka wam się najbardziej podoba. A powiem wam ich imionka, bo mam dwie nowe świnki, dlatego że mi się urodziły. Dobra. Świnka numer jeden. Zadziorna Pixie. Trzytygodniowa świnka. I tyle. Tak zwana uciekinierka. Świnka numer dwa. Kropka. Tak zwane wielkie uszy. Jeszcze tak zwane uciekinier numer dwa i syrena. Świnka numer trzy. Kawusia. Z ostatniego filmu. Jak zwykle. Świnka numer cztery. Piękna Karmelusia. E, dobrze. Już idziemy do twoich bobasków. Tak, tak, tak. No widzicie. Taka mamusia piękniusia. Widzowie, teraz będę musiał im wymienić klateczkę. E, nie szalejcie, tak, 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 tak. A, i widzowie, w któryś dzień się pojawi nowa gierka na tym kanale, czyli że Stumble Guys. Nigdy w nią nie grałem jeszcze. Jakby coś. I świneczki teraz sobie zjedzą tylko. I im stawiam tu chałupę. Dobra. Mostek. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subika na kanale. Dobra, zamontowana klateczka. Tylko trzeba jeszcze zapiąć. Ok, zapięte. I... O, przepraszam, że zasłoniłem paluchem. Dobra. I już będę się z wami żegnał. Jak zwykle na każdym filmie trzeba pożebrać o subiki i łapki. Więc widzowie, yy, Kurde, słabo widać. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subika i w któryś dzień, na pewno w tym tygodniu, jeszcze się pojawi gierka Stumble Guys. Więc pa i widzimy się za niedługo.